Polska Izba Kolei to czterysta pięćdziesiąt podmiotów i ponad pięćdziesiąt wydarzeń rocznie. Jesteśmy największą organizacją branżową. Kolej w Polsce rozwija się dynamicznie. Tworzymy platformę dialogu dla kluczowych inwestycji, takich jak koleje dużych prędkości czy budowa nowych rozwiązań infrastrukturalnych i taborowych. Wspólnie mamy realny wpływ na kształtowanie transportu szynowego w Polsce.
Dzięki współpracy z liderami branży wspieramy rozwój transportu szynowego, wdrażając najnowsze technologie i standardy. Tworzymy dobre warunki do rozwoju. Organizujemy kilkanaście konferencji rocznie. Nasze wydarzenia to przestrzeń do wymiany doświadczeń, nawiązywania współpracy i promowania innowacyjnych rozwiązań. Nasze inicjatywy skupiamy wokół głównych obszarów transportu szynowego: taboru, I T, energetyki czy infrastruktury.
Kilka tysięcy uczestników naszych konferencji i dziesiątki ekspertów z branży to wizytówka Polskiej Izby Kolei. Stawiamy na networking, który napędza rozwój przedsiębiorstw polskiego transportu szynowego. O powodzeniu naszych działań świadczy wielki sukces targowych spotkań networkingowych Kolejnet i organizacja największych w branży konferencji poświęconych kolejowemu I T, telekomunikacja, informatyka na kolei, czy Rada Polityki Transformacji Cyfrowej Sektora Kolejowego organizowana wspólnie z grupą P K P. Ale nie tylko kolej. Bacznie przyglądamy się branży tramwajowej. Podczas konferencji Tramwaje, nowoczesne technologie i wizyt studyjnych organizowanych wspólnie z raportem tramwajowym mówimy o rozwoju miejskiego transportu szynowego.
Polska Izba Kolei aktywnie działa na arenie międzynarodowej. Promujemy nasze firmy na globalnym rynku i wspieramy ich rozwój. Jesteśmy obecni na największych targach kolejowych Europy. InnoTrans w Berlinie, Trako w Gdańsku, Rail Business Day w Ostrawie, Expo Ferroviaria w Mediolanie czy Eurasia Rail w Stambule. Organizujemy misje gospodarcze, łącząc polski biznes z najpotężniejszymi gospodarkami świata. Tworzymy kluczowe publikacje dla branży. Polska Izba Kolei, należąca do Izby Wydawców Prasy, od lat wydaje jedyny w Polsce bezpłatny magazyn Raport Kolejowy. W nakładzie siedmiu tysięcy egzemplarzy kolportowany jest na terenie całego kraju, trafiając do ministerstw, menadżerów, dyrektorów i osób decyzyjnych w spółkach kolejowych.
Coraz większe zaufanie czytelników zyskuje także raport tramwajowy. Informujemy, analizujemy, a przede wszystkim pytamy. O działaniach Polskiej Izby Kolei informujemy na bieżąco w mediach społecznościowych. To właśnie tam znajdziecie relacje z wydarzeń, najnowsze inicjatywy i codzienne aktywności. A tych jest naprawdę sporo.
Polska Izba Kolei to ludzie, innowacje i współpraca. Razem budujemy przyszłość kolei w Polsce i Europie. Wspólnie możemy więcej.